Gdzie ty się podziewasz? Przeszukałem prawie każdy zakamarek tej wyspy i nic. Cześć! Hmm... Sonic? E, co to? Co to? Co to jest? Kalibracja wyrobnikowej stopni. Za nią idę, Szmaragd! Już! Panie Szmaragd! Masz, a teraz dopuść. Chcę zabezpieczyć odpór. pożałujesz! Hej, mami! A, już stoję! I Paleci! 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 I ten